Dzień dobry. Ja przejdę teraz do omówienia głównych różnic między naszym podejściem wskaźnika inflacji CASE a tradycyjnymi miarami inflacji, które są opublikowane obecnie przez Główny Urząd Statystyczny w Polsce. Chciałem na wstępie zaznaczyć, że nasz wskaźnik nie ma na celu bycia konkurencją wobec funkcjonujących obecnie wskaźników. Ma być w jakimś stopniu uzupełnieniem tego wskaźniku, wskaźnika, tych wskaźników. Dzięki zastosowanej przez nas metodologii możemy mierzyć dynamikę cen w sposób szybszy, z mniejszym opóźnieniem i z większą częstotliwością niż, niż ma to miejsce w przypadku tradycyjnych miar inflacji. Przechodząc do tych głównych różnic, po pierwsze wskaźnik CASE, tak jak już było to wspomniane, pobiera dane wyłącznie z internetu. Część z tych danych, część z tych cen, tych ofert ma swoje pokrycie, pokrycie w tradycyjnych sklepach, kiedy, kiedy te punkty sprzedaży prowadzą sprzedaż dwoma kanałami. Część cen to są oferty wyłącznie dostępne w internecie, część z nich ma jednak tylko charakter informacyjny. Na przykład na stronach Zarządu Transportu Miejskiego są dostępne taryfy, ceny taryf, biletów, jednak sprzedaż nie jest prowadzona za pośrednictwem internetu. Druga główna różnica to jest to, że praktycznie cały proces kalkulacji wskaźnika naszego jest zautomatyzowany. Z tej różnicy wynikają też dwie kolejne, czyli to, że możemy zbierać dane w większej częstotliwości, zdecydowaliśmy się na częstotliwość tygodniową, oraz to, że wyniki mogą być publikowane z mniejszym opóźnieniem niż do tej pory. Możemy publikować dane właściwie tego samego dnia, które zostały zebrane. Kolejna różnica jest taka, że nie musimy przyjmować stałej, sztywnej listy reprezentantów. Możemy zbierać dane odnośnie na przykład wszystkich produktów danej kategorii, danego typu. Jeżeli te produkty w ofercie sklepu się zmieniają, wchodzą nowe produkty, jedne produkty zostały usunięte z oferty, to w naszych danych ma to odzwierciedlenie od razu. To podejście tak nie zostało przez nas zastosowane we wszystkich kategoriach. Przykładowo w kategorii odzieży zdecydowaliśmy się jednak zastosować sztywnych reprezentantów ze względu na duże zróżnicowanie produktów w tej kategorii. Ostatnia różnica, o której chciałem wspomnieć, jest taka, że nasz wskaźnik nie pokrywa wszystkich stu procent udziału w koszyku inflacji, który, który jest stosowany przez GUS. Jest to około osiemdziesiąt pięć procent kategorii. Na slajdzie tym został zaprezentowany właśnie udział pokrycia danych w podziale na dwanaście głównych sekcji koszyka inflacyjnego GUS. Jak Państwo widzą, większość z tych kategorii jest pokryte przynajmniej w siedemdziesięciu procentach. Jest trzy kategorie, które to pokrycie mają trochę mniejsze. Wynika to głównie z braku danych odnośnie cen usług, które, które, które mają istotny udział w tych trzech kategoriach. Być może w przyszłości, jeżeli, jeżeli to medium, jakim jest internet, rozszerzy się o, o te usługi, to, to wprowadzimy je do naszego, naszego koszyka.
Są też kategorie, właściwie jedna, którą zdecydowaliśmy się świadomie wyeliminować z naszego badania, z, z, ze śledzenia cen. Jest to kategoria samochodów osobowych. Ze względu na bardzo dynamicznie zmieniającą się ofertę, wiele różnych parametrów, które wchodzą w skład każdego z takiego samochodu, roczniki, które co roku pojawiają się nowe, trudno byłoby nam w sposób automatyczny w miarę um, sprawdzić, jaka, jaka, jaka część zmiany ceny wynika ze zmiany jakości, a jaka, jaka część wynika ze zmiany, um, ze zjawisk powiedzmy cenowych. Um, teraz przejdę do omówienia wad i zalet, które wynikają z różnic, o których wspomniałem wcześniej. Zalety wynikają głównie z tego, że stosujemy, że nasz proces jest zautomatyzowany, co oznacza oczywiście niskie koszty pozyskiwania danych i obliczania wskaźnika. E, oznacza, że możemy, e, możemy nie ograniczać się do, do tylko wybranych reprezentantów, możemy mm, liczyć te dane e, dużo szybciej i większej częstotliwości, o czym wspominałem, e, a także nie musimy mm, jakby nadzorować list reprezentantów, tylko jest ona w jakiś tam sposób dynamicznie dopasowana do oferty sklepu. Kolejną zaletą, o której chciałem wspomnieć, jest to, że nasze narzędzie jest dosyć elastyczne. Możemy wprowadzać właściwie natychmiastowo dodatkowych reprezentantów do naszego, do naszej listy. Możemy przyjmować dodatkowe założenia pod kątem jakiegoś konkretnego badania, które może nie jest związane bezpośrednio z pomiarem cen w całej gospodarce. Wady, które wynikają z naszego podejścia, są spowodowane głównie tym, że ograniczamy się jednak do pewnej podpróby, jaką są ceny dostępne w internecie. To, o czym powiedział już Bartek, czyli niemożliwość, nie, nie możemy kontrolować danych w ujęciu geograficznym, przynajmniej nie we wszystkich kategoriach. Nie możemy także, jak, jak już też wspomniałem, badać cen niektórych produktów, a zwłaszcza usług, które po prostu nie są dostępne w internecie. Ostatnią wadą, którą chciałem wspomnieć, jest, jest to, że w jakiś tam sposób wyciągając ten czynnik ludzki z, nasz, z, tego, z tych narzędzi, nie mamy tego dodatkowego etapu weryfikacji. Jeżeli na przykład jakaś strona, jakaś podstrona jakiegoś produktu jest chwilowo konserwowana, nie, nie jest dostępny dany produkt, to po prostu ten produkt nie zostanie uwzględniony. Jakby automat nie, nie docieka, dlaczego danego produktu nie ma chwilowo w ofercie. Teraz przejdę do etapów tworzenia naszego indeksu. Pierwszym etapem jest oczywiście pozyskiwanie danych. Obecnie dane pozyskiwane są z około pięćdziesięciu stron internetowych. Faktycznie jednak nasze dane uwzględniają znacznie więcej punktów sprzedaży, ze względu na to, że korzystamy z danych porównywarek internetowych, które em, śledzą różnych sklepów internetowych. E, Dzięki specjalnemu oprogramowaniu, które skanuje treści stron internetowych, zbieramy interesujące nas dane, takie jak nazwa produktu, cena, czasem nazwa sklepu, w którym, w którym ten produkt jest dostępny. Następnie dane wszystkie zbierane są w jednej bazie i no, uporządkowane są, oczyszczane z ewentualnych duplikatów, z jakichś brakujących obserwacji, a także przyporządkowane są im odpowiednie kategorie w naszym koszyku inflacyjnym. Na ostatnim etapie obliczane są indeksy na wszystkich poziomach agregacji, które przyjęliśmy w naszym koszyku, a także sprawdzana jest jakby jakość obliczeń pod kątem tego, jaka duża część danych, które, które zostały pozyskane w pierwszym etapie, jest wykorzystywana ostatecznie do, do, do obliczenia tego ostatecznego wskaźnika. Cały proces, o którym mówiłem, trwa około ośmiu godzin, co pozwala nam na publikację gotowego wskaźnika jeszcze tego samego dnia, z którego pochodzą dane. Te osiem godzin głównie, głównie wynika z pierwszego etapu, który jest najdłuższy. Obróbka danych i obliczenie indeksu trwa dosłownie kilka minut. Teraz przejdę do, do wag i, i, i koszyka, który stosujemy przy, przy okazji obliczeń naszego, naszych wskaźników na różnych etapach. Punktem wyjścia jest dwanaście głównych sekcji, które są publikowane przez Główny Urząd Statystyczny co roku dla aktualnego roku. Na dwanaście głównych sekcji składa się dziewięćdziesiąt cztery mniejsze kategorie produktów, które pochodzą z najnowszego badania budżetu gospodarstw domowych. To badanie nie jest publikowane tak często, jak, znaczy jest publikowane z trochę większym opóźnieniem niż te dwanaście głównych kategorii. To opóźnienie wynosi około półtora roku. Jednak wagi dla tych poszczególnych kategorii są na tyle stabilne, że nie jest to raczej problem, że to opóźnienie jest trochę większe. Na te wszystkie dziewięćdziesiąt cztery kategorie, o których wspomniałem, składają się także grupy produktów, które przyjęliśmy już wewnętrznie na potrzeby naszego badania, po to, aby, aby, aby pewne rzeczy jeszcze bardziej uporządkować. Przykładowo na kategorię, którą można określić jako mm, sprzęt R T V, wchodzą stworzone przez nas grupy takie jak telewizory, radioodbiorniki, magnetowidy i tak dalej. No i każda z tych grup ma e, równy udział w tworzeniu dynamiki na, na wyższym poziomie. Um, trzeba też zauważyć, że w przypadku, jeżeli kategoria dana nie jest przez nas obserwowana, nie jest pokryta przez dane, e, to jest piętnaście kategorii, o których wspominałem, to udziały tej kategorii w całym koszyku inflacyjnym są później e, proporcjonalnie rozdzielone między inne kategorie w ramach tej samej sekcji. Przykładowo nie obserwujemy mm, cen takiej usługi jak, jak energia cieplna, I z tego powodu jakby jej udział w stałym koszyku inflacyjnym jest rozdzielony między takie kategorie jak energia elektryczna, gaz, czynsze, dostawy wody i tak dalej. Więc zakładamy, że w pewnym sensie nawet te kategorie, które nie są obecne, przez to, że są uwzględnione, przez to, że są rozdzielone przez, między kategorie, które są w jakiś tam sposób zbliżone, to może ta, ta dynamika ma, ma też pozytywną korelację między, między tymi podobnymi kategoriami. Teraz przejdę do jakby omówienia bardziej szczegółowo, jak obliczamy wskaźniki na poszczególnych poziomach. Punktem wyjścia zawsze jest obliczenie wskaźnika na poziomie indywidualnych produktów i usług. Obliczamy tą różnicę, czy to jakby zmianę ceny na poziomie indywidualnego produktu poprzez po prostu podzielenie tych dwóch cen. Te wszystkie indywidualne wskaźniki na poziomie artykułów są następnie uśredniane za pomocą średniej geometrycznej na poziom grup, które przyjęliśmy, o których wcześniej wspominałem. Później znowu za pośrednictwem średniej geometrycznej są uśredniane na poziom dziewięćdziesięciu czterech kategorii, które pochodzą z badania budżetu gospodarstw domowych i za pomocą wag uśredniane są na poziom kategorii, na poziom dwunastu sekcji. Na tym poziomie są one uśredniane średnią ważoną z wykorzystaniem oficjalnego koszyka inflacyjnego i dzięki temu dochodzimy do poziomu jakby ostatecznego wskaźnika dynamiki cen między tymi dwoma badanymi okresami. Za chwilę Bartek omówi wyniki, które otrzymaliśmy do tej pory, pierwsze nasze wyniki. Trzeba mieć też na uwadze, że wyniki te są z dosyć krótkiego okresu czasu, więc trudno wyciągać jakieś jednoznaczne, decydujące wnioski odnośnie tego, jak skuteczny jest nasz wskaźnik, jakie są, jakie są jego cechy i, i, i co można powiedzieć o nim względem obecnie funkcjonujących miar inflacji. Dlatego w najbliższym czasie będziemy obserwować zachowanie naszego wskaźnika, będziemy um, sprawdzać, jak wyglądają nasze, nasze pomiary względem miar, miar, które funkcjonują obecnie. I będziemy próbować odpowiedzieć na pytania, które zostały wymienione na tym slajdzie. Generalnie będziemy chcieli odpowiedzieć na pytanie, czy, czy taka teza, że, że ceny, że ta podpróba cen, która dostępna jest w internecie, może objaśniać e, zachowanie cen w całej gospodarce, jest uzasadniona, w jakim stopniu jest uzasadniona, z czego mogą wynikać rozbieżności, czy jesteśmy w stanie te rozbieżności w jakiś sposób e, wyeliminować, a część z tych rozbieżności prawdopodobnie wynika po prostu e, z różnych metodologii, z różnych danych, na których się opieramy, e, i, i mamy nadzieję, że, że te rozbieżności nie są też specjalnie znaczące. Tutaj wypisa-, wypisaliśmy także możliwe zastosowania naszego wskaźnika. Oprócz oczywiście tego głównego, mm, potencjalnego y, zastosowania, jaki jest po prostu pomiar cen, pomiar dynamiki cen w gospodarce. Mm, który, który w jakiś tam sposób chcielibyśmy, żeby, żeby miał podobną funkcję, jak obecnie mają oczekiwania inflacyjne, czyli, czyli dawać pewien szacunkowy obraz tego, co można, czego można się spodziewać w najbliższym czasie w kwestii dynamiki cen. Ale możemy także dzięki temu, że zbieramy dane w dosyć dużej częstotliwości, dosyć dużej objętości danych, możemy tą bazę wykorzystywać także do innych badań, do badań zachowania cen w różnych kategoriach produktów, do, do badań zachowań cech, cen pod kątem różnych szoków. Na przykład sprawdzać, jak wygląda, jak wygląda sztywność cen, lepkość cen. Możemy także rozszerzyć naszą metodologię potencjalnie do innych, do badania innych zjawisk ekonomicznych, na przykład badania tego, jak dużo ofert pracy publikuje się w danym momencie, czy, czy, czy czegoś w tym stylu. Dziękuję.
Tak, czyli po krótkim omówieniu całej metodologii i źródła danych, jak to pozyskujemy, jak to się wszystko dzieje, co wykonaliśmy przez ostatni, przez ostatni okres. No warto, warto teraz poświęcić chwilę uwagi na, na wyniki, które otrzymaliśmy w pierwszych odczytach naszego indeksu, które zaczęły się w sierpniu. Tak jak Adam wspomniał, raczej unikamy, unikamy może porównania się z GUS-em, przynajmniej na razie, bo wiemy, że te ceny w internecie jednak mogą zachowywać się trochę inaczej, ale warto mimo wszystko zestawić je na jednym wykresie i, i próbować zastanowić się, jak, jak zmienność cen właśnie online ma się do zmienności cen w gospodarce, w gospodarce realnej notowanej przez Urząd Statystyczny. No i widzimy, że, w, że nasz indeks pokazuje jakby no, większą dezinflację, jak to jest powiedziałem na wstępie, większy poziom, większy, większy, większy spadek cen to zarówno w sierpniu, jak i we wrześniu oraz w październiku. Zaraz przejdziemy sobie na poziom, na poziom podkategorii i zastanowimy się, które, które podkategorie dokładnie za to odpowiadały. Według naszego indeksu w sierpniu mieliśmy spadek w sześćdziesięciu trzech pozycjach, w sześćdziesięciu trzech ma- małych podkategoriach naszego indeksu. Ceny bez zmian zachowywały się w czterdziestu trzech pozycjach, a, w, a wzrost notowaliśmy w sześćdziesięciu pozycjach. Największy, największy spadek mieliśmy rzeczywiście w transporcie i to jest, to jest ciekawy przypadek. Ja zaraz w ogóle sam transport jeszcze, jeszcze przeanalizuję na podstawie tych naszych danych. Hmm. Widać tutaj też na, na wykresie takim, na wykresie częstości, że, no, że, że jest, jest tutaj rzeczywiście przewaga produktów, przepraszam, przewaga kategorii, które charakteryzowały się yy, ujemną dynamiką cen. Tutaj mamy przesunięcie delikatne w lewą stronę, czyli więcej, więcej, więcej produktów, częściej występowały produkty, które miały ujemną dynamikę cen. I od razu zestawienie tego, co przedstawiłem, do, do wyników GUS-u sierpniowych miesiąc do miesiąca. Ja sobie pozwolę omówić może i tak wyszczególnić trzy, trzy główne podkategorie.
To jest żywność i napoje bezalkoholowe. Rzeczywiście w tym, w, w tym momencie mieliśmy dosyć dobry szacunek, dziewięćdziesiąt dziewięć i trzy względem dziewięćdziesięciu dziewięciu i dwóch. Odzież i obuwie. Tutaj ceny w internecie zachowały się trochę inaczej. Taka wyprze-, wydaje mi się, że sierpniowa wyprzedaż, taka letnia, jednak w większym stopniu była dostrzegalna w, w cenach w realnej gospodarce. Zobaczmy sobie na wrzesień. Mieliśmy tutaj sytuację troszeczkę inną, znaczy wzrosło nam siedemdziesiąt cztery kategorie cen, ceny wzrosły w siedemdziesięciu czterech małych podkategoriach. Bez zmian było czterdzieści pięć, natomiast spadło w pięćdziesięciu jeden kategoriach. Mimo to indeks nie wzrósł jakoś bardzo, bardzo mocno. To było dziewięćdziesiąt dziewięć i sześć miesiąc do miesiąca względem dziewięćdziesięciu dziewięciu i trzech w miesiącu poprzednim. Znaczy, jest to wyraźny dowód na to, że ten wzrost był w tych wszystkich kategoriach, powiedzmy, które mają mniejszą wagę. I porównanie się wrześniowe, wrześniowe porównanie się do GUS-u. W żywności i w napojach bezalkoholowych mieliśmy rzeczywiście dosyć, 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 dosyć dużą różnicę. Wydaje mi się, że tutaj we wrześniu ceny rzeczywiście, zwłaszcza owoców, warzyw i produktów sezonowych, zaczynały rosnąć, kończyły, z, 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 wynikało to oczywiście z czynników, z czynników końca jakby lata i czynników sezonowych, co, co nie było i nie miało dużego przełożenia na, na ceny w internecie. Wydaje mi się, że ta oferta, która jest skierowana właśnie w internecie przez supermarkety, nie jest aż w tak dużym stopniu, nie jest aż w tak dużym stopniu wrażliwa na, na, na właśnie na ten czynnik sezonowy. Mieliśmy dobre dopasowanie, warto zwrócić uwagę na dobre dopasowanie odzieży i obuwia. To wiąże się moim zdaniem z, z pojawieniem się oferty jesienno-zimowej w, w salonach i w, i w sklepach obuwniczych i odzieżowych. I to było rzeczywiście odzwierciedlone i w realu, i, i online. No, użytkow-, ceny użytkowania mieszkania i nośników energii oraz ceny, transpo-, ceny właśnie w transporcie, gdzie oczywiście, jak wiemy, to jest głównie, to są głównie ceny paliw. Były też na poziomie, na poziomie bardzo zbliżonym. No i w końcu mamy październik. Październik tutaj e, nasz odczyt był, różnił się od odczytu gusowskiego. Głów-, głównie, głównie to była właśnie żywność i napoje bezalkoholowe oraz odzież i obuwie. To były największe zmiany i, i, i każdy, kto, kto zajmuje się tym indeksem, wie, że to są jednak naprawdę kluczowe pozycje z uwagi też na wagi, które, które są im przypisane. I właśnie to dokładnie teraz tutaj widzimy. W żywności i napojach bezalkoholowych Jeden z autorów właśnie badań wskazuje, i to jest mi się wydaje dosyć słuszna, słuszna teza, że duże sieci handlowe mają takie sezonowe przeceny produktów, na przykład miesięczne, Kwart-, miesięczne to może, ale kwartalne na przykład. Ja z-, wydaje mi się, że i tam po, widzieliśmy to w danych, że w kilku dużych sieciach była taka przecena produktów spożywczych, która tutaj nam, która tutaj nam, że tak powiem, obniżyła wartość tego wskaźnika. Jeżeli chodzi o odzież i obuwie, no tutaj w internecie obserwowaliśmy szczególnie spadek ceny obuwia damskiego i odzieży dziecięcej. Natomiast e, dosyć mocno też zostały e, w październiku względem września przecenione oferty, przecenione oferty hoteli. Hotele to jest też ciekawy, ciekawy przykład, bo wydaje mi się, że w tym przypadku w ogóle też podróże lotnicze i hotele to już nawet w większym stopniu chyba korzysta się z tych usług przez internet i ten rynek jest tam chyba większy niż, niż, e, niż, e, niż offline po prostu. Wydaje mi się, że ta oferta już tam nawet jest, le-, można powiedzieć, że lepiej opisuje zmianę tendencji cen i tam była w relacji miesiąc do miesiąca październik, wrzesień dosyć duża obniżka. Pamiętam, że ceny hoteli to średnio spadły chyba około osiem procent. No właśnie jest ciekawy, ciekawy przypadek transportu, który chciałem omówić na koniec. Ym. Transport to jest ciekawa kategoria, ponieważ my właściwie tutaj monitorujemy ceny, te, które się pojawiają w gospodarce realnej, no bo raczej, tak jak mówię, główna, główna podkategoria to są jednak ceny paliw i raczej się nimi chyba nie handluje w internecie, przynajmniej konsumenci ich tam pewnie raczej nie kupują. Więc my monitorujemy portale i tutaj też, tak jak słyszeliśmy, mamy ten aspekt regionalności, czyli mamy, mamy ceny w różnych, no ceny w przekroju geograficznym w, w podziale na województwa. I, i, I tutaj ja bym, to oczywiście są, tak jak Adam mówił, to są wstępne wyniki, na razie dopiero mamy pierwsze odczyty, ale można zaryzykować takie stwierdzenie, że ceny w sierpniu u nas w internecie dosyć mocno spadły. G U S zanotował podobny spadek we wrześniu. Później u nas we wrześniu znowu ceny spadły z podobną dynamiką. W G U S-ie już ten spadek był trochę mniejszy. Nasz, potem w październiku ceny transportu, które my monitorujemy w internecie, zanotowały delikatny wzrost. I jak sobie przeliczyłem skumulowaną tutaj, skumulowaną zmienność między tymi trzema okresami, ona jest bardzo zbliżona, czyli tutaj skumulowany spadek to jest około tam sześć z kawałkiem procent, tutaj jest niecałe siedem procent. Mm, suge-, może to sugerować, to będziemy dalej monitorować właśnie szczególnie na transporcie, gdzie, gdzie właśnie, tak jak mówię, my tylko jakby monitorujemy odczyty z gospo-, z notowane jakby na portalu płynące z gospodarki realnej, że Te dane, które mamy w pewnym stopniu mogą wyprzedzać to, co w pewnym, co później publikuje GUS, jeżeli chodzi o transport, tak? Duża zmiana, duża zmiana, duża zmiana, tu już trochę mniejsza, tutaj, tutaj mamy wzrost. Jeszcze jestem ciekawy, co tutaj się pojawi, co tutaj się pojawi w listopadzie, ale no, jak mieliśmy te jakby pewne zależności, które, które wynikają z badania profesora Cavallo, to może ten transport rzeczywiście na coś takiego, na coś takiego będzie, będzie nam, będzie nam wskazywał, ale na tym, na to musimy jeszcze na pewno poczekać. Na koniec właśnie zaczęliśmy, zaczynamy jakby publikację indeksu tygodniowego miesiąc do miesiąca, czyli zbieramy, zbieramy dane co poniedziałek i porównujemy te wyniki z, z tym samym okresem miesiąc wcześniej. I mamy dane dla pierwszego tygodnia, dla drugiego tygodnia i dla trzeciego tygodnia listopada, czyli te najnowsze dane. W kolejny poniedziałek jakby zbierzemy, zbierzemy następne informacje. No widzimy, że tutaj, że tutaj ta, że to już mamy, jak znamy, znamy indeks, to widzimy, że te dane są coraz bardziej, coraz bardziej też zbliżone do tego, co, co opublikował GUS, ale no, to badanie, które, które, które będziemy publikować już niebawem i te wyniki rzeczywiście pokażą nam, yy, wie, myślę, zdaje mi się, że więcej zależności i, wie, i więcej, yy, więcej też jakby pewnych zależności, które zachodzą między nami offline i online, ale pozwolą nam jakby z większą częstotliwością i częściej monitorować ceny. Tak jak mówię, zbieramy to, zbieramy te dane co poniedziałek. I to właściwie w tym momencie już mamy całą prezentację, którą przeszliśmy. Dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie wszystkim za uwagę i zachęcam do zadawania pytań. Teraz mamy czas na pewno na dyskusję na ten temat.